Dzień dobry kochane, zapraszam Was na nowy przegląd świątecznej kolekcji do sklepu Pepco. Zaczynam od beżowo-brązowych jelonków w cenie 15 zł. Znajdzie się również coś dla fanek srebra. Jest to srebrny jelonek na drewnianej podstawie za 25 zł. A tuż obok znalazłam również ledowego aniołka w białym kolorze. Jest on całkiem spory i kosztuje tylko 30 zł. Na półkach w Pepco w dalszym ciągu możemy znaleźć dekoracje z zeszłego roku i zdecydowana większość z nich jest przeceniona. Tak więc jeżeli zależy Wam na zakupie dekoracji w naprawdę dobrych cenach, to myślę, że warto jest się wybrać obecnie do sklepu Pepco. Oczywiście ten asortyment będzie się troszeczkę różnił, natomiast myślę, że znajdziecie coś dla siebie. W oko wpadły mi m.in. takie drewniane choinki dwukolorowe, które kosztują jedyne 10 zł. Tuż obok są również dostępne takie dekoracje pluszowe. Znajdziemy m.in. takiego cudownego jelonka z nartami. Dostępna jest czerwona oraz zielona wersja i za taką dekorację zapłacimy 30 zł. A obok są również urocze aniołki w takich białych sweterkach. Bardzo proszę, tak one się prezentują. Jeżeli chodzi o ich cenę, to one kosztują 35 zł. Te poszewki możecie zapewne kojarzyć z moich zeszłorocznych przeglądów. One ponownie pojawiły się w nowej kolekcji i kosztują 20 zł. Mam również świetną informację dla fanek bajek Disneya, ponieważ dostępne są nowe kule śnieżne, które kosztują 30 zł. Na wieszakach w Pepco pojawiły się również obrusy oraz bieżniki. Zdecydowana większość z nich jest przeceniona, gdyż jest to kolekcja zeszłoroczna. Ceny tak naprawdę zaczynają się już od 9 zł, jeżeli chodzi o bieżniki, więc uważam, że to jest naprawdę rewelacyjna okazja cenowa. Myślę, że nigdzie indziej taniej bieżników nie znajdziecie. A tutaj coś dla fanek skrzatów, cudowny bieżnik za 30 zł.
Kolejna nowość dla fanek Disneya. Są to urocze akcesoria kuchenne. Mamy szpatułkę oraz drewnianą łyżkę, a za taki zestaw płacimy 15 zł. Obok znalazłam również obręcze na kieliszki do wina w iście świątecznym klimacie. Za cały zestaw zapłacimy jedyne 7 zł. W nowej kolekcji pojawił się również srebrny korek do wina za 10 zł, a tutaj mamy obręcze na serwetki. Są one filcowe, mają kształt choinki i za zestaw 4 sztuk płacimy jedyne 5 zł, tak więc jedna sztuka wychodzi nas złoty 25. Dostępny jest kolor czerwony oraz bardzo ładna butelkowa zieleń, a tutaj jeszcze łapki, które myślę, że sprawdzą się w każdej kuchni. Za sztukę zapłacimy 7 zł. Kolejne produkty z zeszłorocznej kolekcji, tym razem są to talerze z motywem bajek Disneya, które kosztują 10 zł i te miseczki również kojarzę z zeszłorocznej kolekcji, natomiast nie są one przecenione, kosztują cały czas 15 zł. Te szklaneczki były absolutnym hitem i naprawdę bardzo szybko znikały z półek, tak więc byłam bardzo zaskoczona, że są one jeszcze dostępne w sprzedaży, a w dodatku mają świetną cenę, ponieważ kosztują 15 zł za zestaw dwóch sztuk. Mamy również nową, piękną paterę. Jest ona w srebrne śnieżynki, tak więc zdecydowanie Pepco ma również w nowym asortymencie produkty dla fanek srebra. Za taką paterę zapłacimy 40 zł, a pod spodem znalazłam również do kompletu bardzo dużą misę za 30 zł. Prezentowała się ona naprawdę przepięknie. Znalazłam również urządzenie do lepienia pierogów za 5 zł. Przyznam szczerze, że nigdy z takiego gadżetu nie korzystałam. Zawsze pierogi lepię ręcznie, ale dajcie znać proszę w komentarzu, czy warto jest taki gadżet kupić. Natomiast myślę, że wiele z Was ucieszy się na widok tych miseczek, które również wróciły do sprzedaży. One kosztują 30 zł i to są miseczki, co prawda z zeszłorocznej kolekcji, ale myślę, że ten wzór na pewno skradł Wasze serca. A teraz przechodzimy do nowości. Znalazłam m.in. cudowny beżowy koc z dodatkiem gwiazd. Kosztuje on 40 zł, a jego wymiary to 130 na 170 cm.
Jeżeli pojawią się jeszcze inne wersje kolorystyczne, to oczywiście pokażę Wam je w kolejnych przeglądach. Mamy również kolejną nową doniczkę, tym razem jest ona o takim perłowym wykończeniu. Mamy cudowne śnieżynki i kosztuje ona jedyne 20 zł. A tuż obok mam również coś dla fanek srebra. Jest to bardzo ładna gwiazdka, która świetnie sprawdzi się do dekoracji, a kosztuje jedyne 12 zł. Ponownie coś dla fanek Disneya, tym razem jest to świeczka w bardzo ładnym opakowaniu, więc ponownie możemy ją zakupić na prezent. Kosztuje 25 zł i pozwoliłam sobie otworzyć opakowanie, żeby zobaczyć, jak ona wygląda w środku, więc bardzo proszę. Mamy zielone szkło, biało-złoty napis oraz złotą pokrywkę. Na końcu chciałam Wam pokazać kokardy oraz wstążki do pakowania prezentów. Za taki zestaw zapłacimy jedyne 4 zł. Dostępnych jest kilka kolorów. Kochane, kończę mój dzisiejszy przegląd. Mam nadzieję, że coś Wam się spodobało. Dziękuję za oglądanie i do zobaczenia już niedługo w kolejnym filmie. Buziaki, pa!